W dzisiejszej Ekobudce skupimy się nad tym, co można zrobić, aby w naszym otoczeniu było mniej plastiku.
Obchodzony taki dzień, dzień bez opakowań foliowych. Gdybyśmy, gdyby udało nam się wszystkim zastosować to, co już wiemy, to już by na pewno ten świat się zmienił. Moim zadaniem, tak czuję, jest, i naszym zadaniem jest po prostu motywowanie, żeby to naprawdę zastosować, żeby właśnie nie wziąć tej kolejnej siatki, żeby pomyśleć, jak my idziemy na te zakupy, żeby pewnych rzeczy nie kupić, żeby ograniczyć konsumpcję.
Dzisiaj porozmawiamy o wszędobylskim plastiku, który niszczy nasze środowisko. Niech pretekstem do tego będą proekologiczne warsztaty Słoik kontra foliówka, które zorganizowała Fundacja Świat w naszych rękach.
Przedmioty się stały takimi przy, praktycznymi przedmiotami naszego codziennego użytku i żeby naprawdę ich używać, to myślę, że słoik spersonalizowany i ozdobiony przez Was będzie najlepszy. Więc to nie jest taki warsztat ozdabiania słoików, tylko to jest warsztat ratowania świata przez ozdabianie słoików, których później będziemy używać. Będziemy tutaj prowadzić warsztaty i spotkanie związane z niedawno obchodzonym Dniem bez opakowań foliowych, czyli chcemy zmotywować ludzi, obecne tutaj osoby i też zrobić coś w praktyce, żeby wymienić te plastikowe opakowania na takie wielorazowego użytku, takie, które możemy używać przez lata. Ale to nie jest warsztat, bo to będzie warsztat wokół słoika. Bohaterem tego spotkania jest słoik, ale to nie jest taki warsztat ozdabiania słoików, chociaż będzie na to wyglądać. Jest to trochę taki warsztat i takie spotkanie o tym, co każda osoba może zrobić naprawdę realnie, rezygnując radykalnie z plastiku, czyli już naprawdę, żeby tego plastiku w ogóle nie używać, żeby jak najszybciej odejść od plastiku, jak tylko możemy to zrobić. I wierzę bardzo głęboko w to, że zmiana jest możliwa i naprawdę liczy się każdy mały krok. I zaraz też do tego wrócę. Jeżeli chodzi o plastik, oczywiście jest masa danych, jest masa danych, ile tego plastiku już zostało wyprodukowane na świecie do tej pory. On to też nie jest tak, że ten plastik jest z nami, wiecie, od zarania dziejów, że w piramidach odkryto plastik i że tam faraona pochowano z butelką plastikową. <laughs> Tylko On jest z nami od kilkudziesięciu lat. I to jest też fascynujące, że to nie jest wcale taka sprawa, nie wiadomo jak kiedyś sobie radziliśmy.
Warsztaty miały miejsce w Bielsku-Białej w punkcie jedenaście, gdzie odbywają się przede wszystkim wydarzenia kulturalne, ale czasami także takie promujące ekologię.
W punkcie dzieją się najróżniejsze rzeczy, ale również ekologiczne. Jest to temat nam bardzo bliski. Wierzę w edukację i w to, że właśnie takimi działaniami można przede wszystkim dzieci zarażać taką pasją do tego, żeby na co dzień być ekologicznym, że właśnie tak jak dzisiaj, że słoik może być fajny, że i każdego, tak naprawdę każdy wkład ma znaczenie, że nie ma małych rzeczy, że ka- każdy ma wpływ na to, co się dzieje na naszym świecie i myślę, że to przede wszystkim dzieci i młodzież powinni wiedzieć i to jest dlatego takie rzeczy organizujemy. Ale też dorośli, na każdym etapie myślę, że możemy się czegoś nauczyć.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj akurat są, że tak powiem, tematyka przewodnia słoików, bo jakby w nawiązaniu do opakowań em, plastikowych, to tak naprawdę jest najlepszy materiał do kontaktu z żywnością. E, to jest materiał, który za każdym razem jak go poddajemy recyklingowi, tylko mam na myśli słoiki, butelki, czyli tak zwane szkło opakowaniowe, za każdym razem ono będzie takie samo. E, jeśli mówimy na przykład o butelkach plastikowych, no to butelki plastikowe mniej więcej siedem, maks do dziewięciu razy mogą być przetwarzane.
Tego dnia tematykę plastiku uczestnikom warsztatów przybliżyła edukatorka z Zakładu Gospodarki Odpadami w Bielsku-Białej.
Zostaliśmy zaproszeni tutaj, żeby parę słów powiedzieć odnośnie tego, co ostatnio miało miejsce, czyli tak naprawdę Dzień bez opakowań foliowych. Dzisiaj mamy taki szczególny dzień warsztatowy, więc parę słów odnośnie tego, jak postępować z tymi opakowaniami, tak naprawdę co robić, żeby zapobiegać powstawaniu odpadów, jak je minimalizować w swoim otoczeniu.
Proszę sobie wybrać swojego nowego przyjaciela, który spędzi z wami wiele lat.
Podczas warsztatów usłyszeliśmy wiele ciekawych refleksji na temat plastiku, które warto powtórzyć w naszym programie.
Plastik ma widełki czasowe od stu do tysiąca lat, w zależności od tego, bo plastik plastikowi nieróż-, nie, nierówny, tak? One są e, różny mają czas, e, niektóre się da przetwarzać, niektórych się nie da przetwarzać, e, niektórych nie powinno się używać wiele razy, powinno się tylko raz. E, o tym za chwileczkę sobie, sobie też powiemy. E, więc tak naprawdę te widełki czasu są od tysiąca, od stu do tysiąca, do tysiąca lat. E, tak to się jakby na takiej hierarchii e, rozkłada, więc no, widzimy, że pod kątem odpadowym to faktycznie jest problem, tak? Że jednak trochę tego czasu musi minąć, ale można niektóre z tych odpadów jeszcze raz jakby przerabiać. Tylko ja zawsze tak też mówię, tak naprawdę wszystko zaczyna się w domu, tak?
Jeśli ja, ja to widzę na zakładzie też, jeśli ja dobrze posegreguję w domu odpady, to od tego się zaczyna, to one mają dużo większą szansę na to, żeby trafiły do recyklingu. Oczywiście te, które się da przetworzyć, no bo nie wszystkie odpady da się przetworzyć. Ale tak naprawdę wszystko zaczyna się w domu i gdybyście na przykład byli u nas na zakładzie i zobaczyli już magazyn z surowcami wtórnymi, to gołym okiem można popatrzeć i jakby wyciągnąć, które faktycznie, gdzie była ta taka selektywna zbiórka, faktycznie w tych domach jednorodzinnych ta zbiórka selektywna jest dużo lepsza niż w takiej zabudowie wielorodzinnej, bo to wynika z tego, że jest jakby też rozproszona odpowiedzialność, prawda, jeśli chodzi o, o, o selektywną zbiórkę, ale ja ciągle wierzę i nie ustaję w tym, że je, jeśli dobrze w domu zacznę pewne rzeczy robić, to potem na zakładzie my faktycznie widzimy, jak te odpady wyglądają. A to przekłada się na to, czy one będą odebrane przez recyklera, czy one pójdą dalej w dalszą drogę.
Bardzo polecam takie ćwiczenie. Dzisiaj, jutro, pojutrze, jak będziecie w sklepie, po prostu rozejrzyjcie się, pomyślcie, że każdy ten produkt jest w opakowaniu i każdy ten produkt zostanie kup- kupiony i z każdym tym opakowaniem coś się stanie. I to na przykład nam, dla mnie działa bardzo na wyobraźnię. E, o, takie są dane, że od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku tylko dziewięć procent w ogóle różnego rodzaju e, materiałów plastikowych z-, zostało poddanych recyklingowi. Więc e, jakby pomyślmy o tym, że nawet ten super e, materiał, z którego się da zrobić te granulki, to super, tylko że on tam musi najpierw <laughs> trafić do na przykład Z G O, bo jak tam nie trafi, to granulek nie będzie i go nie zużyjemy. No i teraz pozostała reszta. No i tutaj mamy tak. Część jest przekazywanych do spalarni, które są w różnych miejscach. I zdania tu są oczywiście bardzo podzielone, no ale jest jakiś procent na świecie globalnie, powiedzmy, który się spala. Część oczywiście do spalarni tak zwanych domowych, czyli po prostu ludzie dalej palą w piecu, co jest straszne, bo plastik się nie pali, on się topi. Praktycznie jest w ogóle jednym z gorszych materiałów energetycznych. A niestety około czterdzieści procent ląduje na wysypisku, czyli po prostu to są zmieszane odpady, których nikt nie poddaje recyklingowi. To bardzo różnie wygląda w różnych krajach. Ja brałam udział w takim projekcie, kiedy kilka lat temu, kiedy w Gruzji pierwsze miasto wprowadzało system segregacji, w ogóle w Gruzji. To całkiem niedawno było, kilka lat temu. I pojechaliśmy zobaczyć ich wysypisko śmieci, żeby im tam doradzać i w ogóle. I co się okazało? Jest miasto, rzeka płynie z tej strony i przed miastem, tak jak płynie z nurtem rzeki, jest wysypisko odpadów śmieci. Więc nawet na takim poziomie te odpady do nich trafiały z wodą chociażby, prawda? Wcześniej nikt o tym nie pomyślał, więc jest różnie.
W Polsce takie dane GUS-u z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi jest podsumowany i policzony. Szukałam, ale dwa tysiące dwudziesty trzeci jeszcze nie. Ale to będzie około takie same będą te dane, czyli średnio trzysta pięćdziesiąt pięć kilogramów zebranych odpadów komunalnych na jedną mieszkankę, jednego mieszkańca Polski. I do recyklingu trafiło w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dwadzieścia sześć procent odpadów. To jest ta dana, która nas najbardziej interesuje.
Tak? Odpadów nie trzeba myć w ogóle. To też jest bardzo ważna rzecz, że nie trzeba myć. I właśnie to, co było powiedziane, zgniatamy. Zgniatamy też po to, żeby było po pierwsze więcej miejsca w koszu, żeby one mogły być u nas potem na linii też odzyskane.
I jeszcze takie pytanko, które może nas jeszcze bardziej tutaj zmotywuje. Jak myślicie Państwo, ile średnio w Polsce jedna osoba używa jednorazowych woreczków, takich na przykład w ciągu roku? Średnio, statystycznie.
Ale ile zużywamy jedna osoba?
W ciągu roku, no. Bardzo dobrze, pięćset! <laughs> Na jedną osobę. Czyli jeżeli są osoby, które nie używają, to są takie, które tysiąc biorą. To wychodzi...
Czasami jest dziesięć dziennie, czasami jest dwie, więc średnio tak.
Tak. Więc zobaczcie, że taka foliówka żyje zazwyczaj kilkadziesiąt minut.
To łatwa matematyka niestety.
No i teraz kim my jesteśmy jako ludzie? Ja sobie ostatnio tak zastanawiałam, siedziałam. Pozyskujemy ropę naftową, transportujemy ją, przetwarzamy, żeby sobie zrobić worki i przynieść marchewkę do domu. To jest po prostu szaleństwo. No pytanie, czy ludzkość przetrwa po prostu swoje genialne po prostu pomysły, nie? No bo to tak jest. Transport do tego, przecież zasoby, powietrze i tak dalej. No dobra, drugie pytanie. Czy to się da zmienić takie realne? Jak myślicie Państwo, ile w Danii jedna osoba na rok wykorzystuje jednorazowych woreczków?
Dużo mniej.
Każdy teraz pięć, średnio tak.
Naprawdę? Co za kraj.
Więc zobaczcie, to się da globalnie zrobić po prostu tak fizycznie w państwie.
Da się, no. A wydaje mi się, że karą pod to, że to
Nie ma woreczków.
I teraz tak, jak ta butelka będzie dobrze wyrzucona, trafi y, z odpadami do nas, no to u nas maszyny wydzielają y, butelki, teraz akurat mówię tylko o tych butelkach plastikowych, y, wydzielają je pod kątem też koloru, czyli mamy osobno butelki niebieskie, białe, zielone. I one potem trafiają do recyklera w formie takiej sprasowanej kostki. No i recykler jak to sobie bierze, no to zaczyna już całą przygodę z przerabianiem tego.
E, I przerabia to na taki płatek, tak zwany płatek P E T. I z tego płatka dopiero zaczynają powstawać. Akurat tutaj, przepraszam, nie mam kolorystycznie dobranych, bo mam zielony granulat, a niebieski P E T, ale to są jakby te kolejne etapy powstawania tej naszej butelki, tak? To wszystko, ja zawsze mówiłam dzieciom, bo dzieci myślały, że jak butelkę wyrzucamy, to ją wystarczy nadmuchać, napełnić i znowu jest taka sama. No troszkę inaczej to wygląda. E, więc tutaj mamy granulat i potem dopiero z tego nam powstają właśnie te buteleczki, te preformy, to jest tak zwana preforma.
Nie, można go poddać, to jest śmieć, prawda, pani Kasiu? To se możecie...
Dobrej jakości folie są wybierane, a takie z rybki na przykład.
To... Sorry, ale nawet nie ma sensu do żółtego wrzucać, musimy to zrozumieć. I teraz, jak mamy po prostu tyle tego, to naszym zadaniem jest nie konsumować, zatrzymać tą konsumpcję, używać rzeczy już używanych, używać wszystkiego wielorazowego, używać po prostu rzeczy, których już koniec z takim, wiecie, gadaniem, no to teraz może po prostu trochę zrezygnuję, ale w sumie to trochę, no nie do końca, tego już się nie da zrobić. Albo teraz zaczniemy już tak realnie to stosować i naprawdę się zastanawiać i zanim wyjdziemy z domu, to naprawdę nie jest obciach. Jestem znana, chodzę na różne spotkania i często nie mogę zdążyć i wybiegam z domu i muszę do czegoś wziąć kawę i często moja butelka nie jest, jest w zmywarce albo w, gdzieś tam w zlewie, więc noszę naprawdę słoiki. Czasami na spotkaniach w urzędzie z naczelnikami i prezydentem potrafię <laughs> wyciągnąć i piję ze słoika i już wszyscy się śmieją i mówią, że jak już to będzie naprawdę kultowe, to będą pamiętać, że wprowadzałam ten zwyczaj w urzędzie picia ze słoiku. Bardzo to jest wspaniałe.
Po tym spotkaniu albo każdy z Was już może mieć jakieś swoje takie sprawdzone metody, na przykład jak sobie z tym radzić. Przede wszystkim przemyślane zakupy. Dzisiaj, dosłownie chwilę przed przyjazdem tutaj, ym, rozmawiałam z koleżanką, jak to jest, jak się idzie na głodnego na zakupy.
Nie idzie się.
Nie idzie się. <laughs> Więc to jest rada, nie idziemy na zakupy na głodnego.
Trzeba zjeść. Najpierw trzeba zjeść.
Bo wtedy kupuję brzuchem, tak, moja głowa wariuje i ja chcę kupić wszystko.
Wszystko.
Ja na przykład od razu idę na dział słodyczy. No, więc robimy przemyślane zakupy. Kupujemy tyle, ile potrzebuję, tak? Lista zakupów. U mnie to się genialnie sprawdza, bo wtedy ja idę według listy, wiem, co mam kupić, wiem, czego mi brakuje e, i nie kupuję tego w nadmiarze, tak? Jeśli czegoś nie potrzebuję, nie kupuję, tak? Ja wiem, że czasem kuszą reklamy, kup pięć par spodni w cenie trzech na przykład, ale jeżeli ja już w domu mam te pięć par spodni, to nie potrzebuję kolejnych pięciu, tak? To jest takie, wiecie, przemyślane, racjonalne zakupy.
I słuchajcie, zero waste to jest nie konsumujemy. Czyli ja bym powiedziała, że jak nie potrzebujecie Państwo tej siatki Z G M-u, to jej nie bierzcie. Bo nie chodzi o to, żeby wziąć pięćdziesiąt siatek bawełnianych wielorazowych, tylko żeby używać te, które mamy przez dziesięć lat. To jest jakby to, co naprawdę chcemy.
To?
Swoja torba.
Tak, swoje torby i słuchajcie, woreczki. Ja mam dzisiaj dla Was tutaj, mam przygotowane takie torby. To są torby e, zrobione z e, R P E T-a, czyli z przetworzonych butelek plastikowych. I to są torby wielorazowe, więc każdy z Was dzisiaj dostanie tutaj na zakończenie naszych, naszego spotkania taką torbę.
Też mam taką w plecaczku.
O!
Znaczy akurat nie taką, ale ta, taką składaną.
<laughs> One się chowają też w takiej kieszonki, więc to są jakby, ja mówię, to są nasze takie, że tak powiem, ulubione materiały. I nie zapominać o tych torbach, to jest ważne, bo to, że mam w domu tą torbę, to nic, ale ważne, chodzi o to, żeby nie zapominać, prawda, tych toreb i tych woreczków, bo mnóstwo woreczków teraz jest na działach właśnie warzywa, owoce, takie do kupienia wielorazowe. A jak ktoś ma umiejętność, super, super, jak ktoś ma y, maszynę, potrafi szyć, potrafi przerabiać, zawsze można też z tych e, firanek uszyć sobie taki woreczek. On jest leciutki, tak jak te zrywki, natomiast e, jest wielokrotnego użytku, tak można go za każdym razem e, zabierać ze sobą. E, od tego się już pomalutku odchodzi, od tych jednorazowych naczyń. E, dobrym, dobrą praktyką jest e, na przykład, nie wiem, częściej gotować w domu, niż na przykład brać coś na wynos, tak? No bo to też zawsze będzie zapakowane w te nasze tworzywa. Częściej gotuj w domu, nie marnuj jedzenia. To jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo problem odpadów, problem em, opakowań foliowych również wiąże się też z marnowaniem jedzenia. Na przykład jak wyrzucacie, no nie powinno się wyrzucać jedzenia, to każdy o tym wie, ale jeżeli mamy coś przeterminowanego, to nie wyrzucajmy tego w opakowaniu do odpadów bio, tylko rozdzielmy, tak? Opakowanie tworzywowe, na przykład po jogurcie, e, ten kubeczek do kosza na tworzywa. Dobrze jest też tą, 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 to wieczko aluminiowe ściągnąć, bo to jest inny materiał zupełnie. A y, to, co było w środku, ta zawartość, która jest przeterminowana, zepsuta, to trafia do, do kosza na odpady bio.
Tu jest taka piramida zero waste, można sobie znaleźć w internecie, co tam robić. Ale często rozmawiam z ludźmi i ludzie mówią tak, eee, to jest wszystko ściema, no może i ty możesz tak wszystko robić, wiesz, że second hand, że używane, że pożyczane, że, włas-, że do it yourself, zrób to sam. Ale to przecież nie ma żadnego znaczenia, bo te wielkie firmy, fabryki i korporacje, one rujnują nasz świat. No i teraz zobaczcie, my mamy trochę, to jest takie nasze wytłumaczenie, sama nic nie mogę, za mało jest tych ludzi, to nie ma sensu. Podam wam przykład, który wygrzebałam, jest bardzo dużo teraz raportów i można to sobie pooglądać. To jest jeden przykład, który podam, żeby, nie żeby nas zdołować, tylko żeby właśnie nas zmotywować, że warto.
To jest marnowanie żywności w Polsce co roku. Każdego roku maluj-, marnujemy cztery przecinek osiem miliona ton żywności. Czyli znowu ilość, której ja na przykład sobie nie potrafię wyobrazić. Ale jest to zapewne dużo, przyznacie Państwo. Tą ilością można zapełnić dwanaście miliardów talerzy.
Też nie do wyobrażenia.
Przypominam, że mamy dość sporą grupę kilku milionów osób, które są, y, przekroczyły granicę ubóstwa w Polsce, nie? Które na przykład nie mają co jeść albo żyją za osiem złotych dziennie. Dobra, mamy dwanaście miliardów talerzy i teraz konsumentki i konsumenci, czyli te pojedyncze osoby, które przecież nie mają na nic wpływu, marnują sześćdziesiąt procent tego jedzenia, wyrzucają. Czyli większe, że tak powiem, pół. Nie ci, co produkują żywność, nie ci, co po prostu jakby my ich zawsze oskarżamy, że to oni. Nie, my, ja i wy. Wyrzucamy do kosza jedzenie. Więc ja już tak skróciłam, mam taki tragiczny wniosek z tego, że my naszej planety to już nawet nie trujemy, nie wykorzystujemy, my ją wyrzucamy do kosza.
I to już wszystko w tym programie. Do zobaczenia.